Dzień dobry, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Ta nowa seria wywiadów związanych z raportem Future Rynek Pracy, Zawody Przyszłości 2025 jest o tyle specjalna, że nie tylko będziemy zapraszać naszych ekspertów, przede wszystkim oczywiście, również osoby z rynku związane z biznesem, mniejszym, większym. Raport Future 2025 jest szóstą już edycją, najnowszą naszego raportu, który w oparciu o branżowe badania i również opinie ekspertów z wielu dziedzin prezentuje przyszłość rynku pracy z perspektywy zarówno pracownika, menadżera, jak i kadry zarządzającej. Jest to metaanaliza wielu badań pokazujących trendy i jak się okazuje z perspektywy poprzednich lat, te trendy zamiast być 5-10-letnie stają się trendami rocznymi, dwuletnimi, ponieważ świat tak przyspieszył. Tak więc zapraszam Cię niezwykle serdecznie do odsłuchania wszystkich odcinków, wszystkich wywiadów, bo są to bardzo ciekawe rozmowy, a jednocześnie oczywiście do przeczytania raportu, ponieważ to, co prezentujemy jako przyszłość, za rok, dwa stanie się codziennością. Zapraszam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za Twój czas. Dzień dobry. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować rozmowę, bardzo zresztą ciekawą i jak się na końcu okaże, niezwykle zaskakującą dla mnie, z doktorem habilitowanym Rafałem Mrówką, profesorem w Katedrze Teorii Zarządzania Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Pan profesor zajmuje się przywództwem, CSR, transformacją cyfrową, jest także dyrektorem biura programów MBA na SGH, a również MBA for Startups, organizowanego wspólnie z Kulczyk Investments. Jest także wykładowcą przywództwa w programach wszystkich MBA. <laughs> Pan profesor również od 25 lat aktywnie działa na rynku doradczym i szkoleniowym, co będzie słychać znakomicie w naszym wywiadzie. Jest osobą, która odpowiada za realizację wielu projektów dla m.in. takich firm jak Hewlett Packard, Tetra Pak, Microsoft, Auchan i inni. Bardzo serdecznie zapraszam Was na niezwykle ciekawą rozmowę z naszym ekspertem, doktorem habilitowanym Rafałem Mrówką. Dzień dobry, witam ponownie naszych słuchaczy. W tej chwili jestem z naszym gościem, doktorem Rafałem Mrówką. Bardzo serdecznie witam pana doktora.
Dzień dobry.
To jeżeli pan doktor pozwoli, to ja od razu pobiegnę do pytania, jak to u mnie. <laughs> Nie czekamy, nie witamy się jakoś za bardzo z naszymi słuchaczami, bo cenimy ich czas. Chciałabym podpytać odnośnie kierunków kształcenia, bo ten temat bardzo by mnie dzisiaj interesował, żebyśmy eksplorowali. Jakie właśnie kierunki mogłyby zagwarantować naszym słuchaczom w najbliższej przyszłości dobrze płatną pracę?
Ja myślę, że nie ma łatwej odpowiedzi na to pytanie i trudno mówić o jakiejkolwiek gwarancji w ogóle, bo to, do czego chyba się musimy przyzwyczaić w ciągu kolejnych lat, że będziemy musieli się przekwalifikowywać, więc Dobrze płatna praca, pytanie, czy na moment tylko, czy to nie będzie taka dobrze płatna praca, ale w perspektywie na przykład pięcioletniej, a potem trzeba będzie szukać czegoś zupełnie innego. Ja myślę, że w związku z tym wszystkie te kierunki, które uczą nas pewnej elastyczności, kierunki, które otwierają nas na zdobywanie dodatkowych perspektyw, na nowe umiejętności. Nie chodzi bardziej o konkretny kierunek, to bardziej chodzi o pewną umiejętność uczenia się, umiejętność otwierania się na nowe doświadczenia, na eksperymenty. Więc nie wiem, czy to jest ta odpowiedź na to pytanie, które pani oczekiwała w tym momencie, ale możemy podrążyć oczywiście jeszcze.
Tak, bo ja, panie profesorze, jeszcze nie chwaliłam się panu, ale ja w wieku 50 lat wróciłam na studia <laughs> i chciałam przez ten przykład pokazać i powiedzieć, że myślę, że właśnie uczelnie wyższe będą miały trochę teraz inną rolę takiego przyjmowania nas jako dorosłych ludzi na trochę takie krótsze formy niż te pięcioletnie, klasyczne, magisterskie studia, po to, żebyśmy mogli mieć wiarygodne miejsce z bardzo dobrą jakością właśnie kadry dydaktycznej, w której będziemy mogli cały czas się dokształcać, a propos właśnie, bo zmierzam do tej elastyczności, o której pan wspomniał.
Ale to jest nic takiego, co nas zaskakuje już w tej chwili. Ja nawet sobie przed spotkaniem z panią przejrzałem takie nasze statystyki, nasze, czyli Szkoły Głównej Handlowej, kogo my uczymy w tej chwili. I tak ostatni rok na przykład, ostatni rok akademicki, ponad 6 tysięcy studentów na studiach podyplomowych czy różnych innych formach kształcenia, takich executive education. 6 tysięcy ludzi i to jest wzrost w stosunku do roku poprzedniego, tam bodajże o 30%, w stosunku do jeszcze wcześniejszego roku, tam pandemicznego już pewnie bardziej kolejne 30%.
Właśnie.
I ja myślę, że to jest ten trend, czyli właśnie takie krótsze formy. Studia podyplomowe to już wydaje się dosyć taka długa forma edukacji, już nie mówiąc o MBA-u, który trwa 2 lata na naszej uczelni.
Prawda? <laughs> Aż 2 lata.
Aż 2 lata, aż 2 lata.
<laughs>
Natomiast jak patrzę na te najlepsze uczelnie dzisiaj na świecie, to to jest coraz częściej, to są krótkie kursy, bardzo intensywne, bardzo prestiżowe, bardzo drogie również, ale trwające właśnie 2 tygodnie, góra 4 tygodnie, może 2, 3 spotkania po 2 tygodnie, które uczą takich bardzo punktowych umiejętności potrzebnych w danym momencie, otwierają właśnie te horyzonty, rozszerzają te horyzonty dla uczestników, budują kontakty, bo to jest niezwykle też istotne dzisiaj, żeby budować ten networking dookoła siebie, więc to jest pewnie ta przyszłość.
Tak. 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 Dokładnie. No tak. Tak.
Jeżeli chodzi o te studia tradycyjne, licencjackie, magisterskie, ja myślę, że one ciągle są pewnego rodzaju bazą przygotowującą nas na tą całożyciową przygodę.
Tak.
To znaczy ja ciągle jednak uważam, że ten okres studiów, on trochę zmienia tego młodego człowieka, kształtuje młodego człowieka w kontekście pokazywania właśnie czego się uczyć, budowania pewnych podstawowych pojęć właśnie, zdobywania takiej bazowej wiedzy.
Tak. No właśnie.
Natomiast nie przywiązywałbym się do myśli, że pięcioletnie studia zagwarantują nam zawód, który będziemy do końca życia mogli w związku z tym wykonywać. Nie tędy droga, myślę.
No dokładnie, dokładnie. Bardzo, bardzo się cieszę, że pan to mówi, bo mam podobne spojrzenie na to. Pamiętam, jak jeden z moich synów mówił, że on na pewno nie będzie studiował. <laughs> Po czym kilka lat później <laughs> przychodzi do mnie i mówi, jednak idę na studia. Mówię, a co się stało? On mówi, no bo mimo iż chcę otworzyć własny biznes, to gdzieś muszę poznać tych ludzi, którzy będą ze mną pracować. <laughs> Więc właśnie to jest poza oczywiście tym, że on nie rozumiał jeszcze, że to będzie jego pięknie kształtowało, no ale już rozumiał to, że właśnie a propos tego networkingu nawiązuję teraz, o czym pan wspomniał, to faktycznie to na studiach tak naprawdę zdobywamy te kontakty, poznajemy się z tymi ludźmi i potem wiemy, że możemy na tej osobie polegać bądź na tej, pomagamy sobie, znajdujemy tą pracę, więc faktycznie to uczelnia, mimo iż pozostaje nadal uczelnią, to jednak przekształca swoją formę i swoją rolę właśnie tutaj w kontekście rynku pracy.
Tak, ale ja też patrzę na przykład na naszych studentów, którzy okej, chodzą na wykłady, coraz mniej zresztą, chodzą na ćwiczenia, bo ich trochę zmuszamy do tego, żeby chodzili na te ćwiczenia, ale tak naprawdę najciekawsze doświadczenia oni zdobywają, działając w organizacjach studenckich różnego rodzaju, robiąc projekty w małych grupach.
<laughs>
Oczywiście również pracując już w trakcie studiów, ale ucząc się na przykład łączyć tą pracę z tą obecnością na zajęciach, pracą w organizacjach studenckich, to też uczy takiej właśnie elastyczności, takiego podejścia, jak się ładnie dzisiaj agile nazywa. Może to jest takie właśnie uczenie agile'u w ten sposób.
Tak. Tak. To jesteśmy pięknie przy moim drugim temacie, który chciałam poruszyć, który jest zawsze drażliwy w kontekście też wyższego wykształcenia. Czy bardziej się liczy praktyka i doświadczenie, czy bardziej się liczy wiedza zdobyta na uczelni, poparta dyplomem?
Ja myślę, że sam dyplom tak naprawdę nie ma jakiegoś fundamentalnego znaczenia, ale z drugiej strony też nie jest tak, że jak wybieramy uczelnię, to nie ma znaczenia, jaką uczelnię wybieramy, bo jeżeli wybieramy porządną uczelnię, która gdzieś tam, której umiejętność uczenia została zweryfikowana czy to poprzez wiele lat doświadczeń, czy też przez wizerunek, czy też rankingi, czy też akredytację, co dzisiaj jest przecież bardzo modne, ważne, to mamy większą gwarancję, że ten proces uczenia będzie właśnie taki nowoczesny, dostosowany do tych wymagań współczesnego rynku. I jak wybieramy uczelnię, której wizerunek jest wątpliwy, to potem się nie dziwmy, że taki dyplom może być na rynku pracy pewnym obciążeniem, czego dowodem na przykład jest ta słynna afera z tego roku, chociażby z tą uczelnią, która tak rozdawała na lewo i prawo bez żadnej weryfikacji rzekome dyplomy MBA.
Tak. Wiem właśnie, tak.
I teraz się okazuje, że absolwenci czy też studenci tej uczelni mają gigantyczny problem, bo przyznawanie się dzisiaj, że się absolwentem tej uczelni jest obciążeniem.
Ja bym to nazwała mega obciachem nawet.
Tak, tak. Co też pokazuje, że to nie jest bez znaczenia, na jakiej uczelni studiujemy, więc ja ciągle myślę, że te uczelnie najlepsze, których wizerunek jest gdzieś tam dobrze ugruntowany, zbudowany, one są warte tego, żeby się nimi zainteresować, warto jest tam właśnie studiować, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś po prostu skończy studia, nie robi w trakcie studiów niczego innego, nie działa w tych organizacjach studenckich, nie pracuje dodatkowo, nie robi projektów, to ten sam dyplom będzie bezwartościowy, bo na koniec, no fajnie, masz dyplom SGH na przykład, tylko pokaż, co potrafisz, pokaż, co zrobiłeś realnie, jakie masz sukcesy, jakie masz dokonania i to, że zdałeś tam z wyróżnieniem jakiś przedmiot, jakiś kurs zaliczyłeś, to trochę mało, bo to nie jest dowód na to, że coś potrafisz naprawdę.
<laughs> Nie robił projektów. Tak. Tak. Tak, tak. Tak.
Więc ja myślę, że łączenie tych dwóch elementów. Ja twierdzę, że na pewno warto studiować, na pewno warto studiować na przyzwoitej uczelni, ale z drugiej strony nie można tego ograniczać swojego życia.
Fajnie. No to ja się podepnę jeszcze pod to, co pan profesor powiedział wcześniej, że trochę tak przymuszacie do tych ćwiczeń. To jeżeli mamy słuchaczy, którzy czy mają młodzież u siebie, w sensie są rodzicami, a na pewno też będziemy mieli słuchaczy, którzy teraz wybierają się na studia, to ja chcę powiedzieć, że ćwiczenia są naprawdę ważne, <laughs> bo to jest właśnie połączenie tej teorii, którą mamy z wykładu, z praktyką, ale jeszcze w takich komfortowych warunkach, gdzie nikomu nie robimy krzywdy, a sprawdzamy, na ile jesteśmy w stanie zastosować, zimplementować tą wiedzę, <laughs> którą tutaj zdobyliśmy. Więc ćwiczenia myślę, że są królem sukcesu <laughs> w tym takim przejściu z bezpiecznego miejsca już do środowiska, w którym ktoś nas będzie rozliczał z tego, co robimy.
Ćwiczenia, gry, symulacje różnego rodzaju, to jest rzeczywiście przyszłość edukacji. Ja myślę, przyszłość, teraźniejszość edukacji. Natomiast rzeczywiście chyba taką najbardziej passé formą jest dzisiaj wykład, bo Nawet najwspanialszy wykład, podejrzewam, że jesteśmy w stanie w internecie, na YouTubie znaleźć mnóstwo darmowych form, które będą co najmniej tak samo dobre. Oczywiście zawsze jest problem z selekcją, który wybrać z tych tysięcy, milionów tam dostępnych zasobów internetowych. Natomiast tu konkurencja jest największa. Natomiast nie można pewnie po prostu oglądając filmiku na YouTubie przeżyć doświadczenia, które jest elementem pewnej, jest skutkiem pewnej interakcji z innymi studentami, starcia się jakichś poglądów.
Tak.
To jest ta kwintesencja pewnie właśnie ćwiczeń, debat, gier, które dzisiaj, analiz studiów przypadków, które dzisiaj robimy ciągle na studiach i rzeczywiście studenci te zajęcia cenią. I ja powiedziałem, że my trochę zmuszamy studentów do przychodzenia na ćwiczenia, ale prawda jest też taka, że jak się prowadzi takie bardzo interaktywne i ciekawe zajęcia, atrakcyjne dla studentów, nawet jakoś specjalnie zmuszać nie trzeba. To
No wiem, wiem.
na początku może tak, ale potem już oni przychodzą sami.
Na początku, tak.
To się nawet ja bym chciał momentami, żeby oni nie przyszli, bo mi się lepiej pracuje w mniejszej grupie, oni tak przychodzą i muszę się męczyć z tą większą grupą po prostu.
To prawda. <laughs> Tak, tak. <laughs> Tak, to, a tak, oczywiście to jest zupełnie z innego podwórka, ale chcę pokazać, że rzeczywiście podobna zmiana dzieje się już w takich tych formach rozwojowych w biznesie, że faktycznie warsztaty, które wcześniej oczywiście też nazywane szkoleniami, to był bardziej forma wykładowa, stawał naprawdę świetny wykładowca i mówił, jak to jest, ludzie się inspirowali, wychodzili. Okazało się, że ta część jest ważna, natomiast niewystarczająca i tak naprawdę już te formy szkoleniowe przeszły w warsztaty, gdzie owszem jest fragment wiedzowy, ale głównie już jest właśnie ten ćwiczeniowy, gdzie rzeczywiście uczestnicy cały czas praktykują, a nawet już w tej chwili już jest taka tranzycja do przechodzenia, że trener, czy też w ogóle prowadząca osoba, jako oczywiście nadal znakomity praktyk, jest osobą w tle, bo tak naprawdę właśnie ludzie rozwiązują realne case'y i tworzą, czy pracują właśnie na grach, czy jakichś symulacjach, po to, żeby czegoś doświadczyć i wtedy ta doświadczona osoba wchodzi, ewentualnie coś tam wnosi i dopowiada. Więc to się dzieje też tu.
Też wymaga pewnej bazowej wiedzy. I to jest zresztą wyzwanie z perspektywy tych naszych polskich studentów, oni nie bardzo chętnie chcą coś przeczytać na zajęcia na przykład. Natomiast to jest tak, że jednak inny poziom, a potem chłonięcia, inny poziom tego zdobywania doświadczeń jest, jeżeli ja nie muszę wprowadzać do bazowych pojęć, jeżeli te bazowe pojęcia są gdzieś zdobyte poprzez właśnie lekturę, poprzez jakieś przygotowanie do zajęć, a potem już tylko używamy, pokazujemy konsekwencje, eksperymentujemy, ale tak jak powiedziałem, to wymaga jednak tych bazowych pojęć, to znaczy generalnie, że trzeba się jednak na dzień dobry tą pracę samodzielną wykonać i trzeba się po prostu pouczyć Trochę. To też nie jest tak, że zajęcia mają wyglądać w takiej zasadzie, że przychodzę na zajęcia, siadam, rozkładam się w fotelu i mówię do wykładowcy, baw mnie.
<laughs> O, dziękuję za to, o, dziękuję za to właśnie.
Natomiast problem polega na tym, że ja w bardzo wielu przypadkach się z takimi oczekiwaniami niestety spotykam, więc no jest to jakiś kłopot pewno.
Ja także. To jest kłopot, no bo to jest takie pomylenie pojęć. Mam takie swoje ulubione powiedzenie, żebyśmy nie mylili konia z koniakiem i rumu z rumakiem. <laughs> I to jest właśnie pomylenie pojęć, gdzie ja jestem i po co ja tu przyszedłam. No bo baw mnie, to idę na stand-up albo oglądam komedię, prawda?
Tak.
I tam rzeczywiście osoba, która stoi, rozumie też swoją rolę i wie po co tutaj jest. Natomiast nie wtedy, kiedy ja właśnie powinienem się wysilić, żeby coś samemu z siebie wyciągnąć. No niestety też się spotkałam z taką reakcją tutaj w kontekście biznesowym, że są osoby, które przychodzą i mają to oczekiwanie, że teraz właśnie będzie ten entertainment, <laughs> ta część zabawowa. No właśnie. A ja bym chciała jeszcze wrócić, bo poruszyliśmy przy pierwszym pytaniu poruszyliśmy bardzo ważny temat, który rok temu był trendem, no dzisiaj właśnie zaczyna już być teraźniejszością, czyli tak zwany long life learning, formułę takiego ciągłego właśnie dopasowywania się, to o czym pan profesor powiedział, czyli ciągła elastyczność, dopasowywanie się, właśnie ta praca taka agile'owa, ten czas, który my de facto cały czas spędzamy i cały czas się dokształcamy. I nie mówię dokształcamy w kontekście, że robimy co 5 lat magistra, tylko że jednak nieustannie zdobywamy tą wiedzę. Chciałam się zapytać, czy ma pan takie poczucie, no, będąc oczywiście znakomicie osadzonym w realiach polskich uczelni, czy nasze uczelnie wpisują się w realizację tego trendu?
Znowuż nie wiem, czy ja jestem taką osobą, która może odpowiadać za jakby cały polski rynek. Ja szczęśliwie pracuję na takiej uczelni, gdzie myślę, że trochę jest taka nasza filozofia działania właśnie, bo jeżeli ja pani powiedziałem, że mamy rocznie 6 tysięcy studentów na studiach podyplomowych, plus do tego tam mamy jeszcze pewnie, nie wiem, około 150, 200 studentów na studiach MBA każdego roku. I ja głównie z takimi studentami zresztą pracuję, bo ja najchętniej pracuję właśnie na studiach podyplomowych czy studiach MBA. To ja nie mam do końca takiego wiarygodnego, przeglądowego obrazu polskiej rzeczywistości. I też powiedzmy sobie, że uczelnia, na której ja pracuję, czyli uczelnia, która generalnie uczy biznesu, która bardzo blisko współpracuje gdzieś tam, więc ta kuźnia prezesów, jak ona gdzieś tam mówią, prawda?
Tak, tak mówią na mieście.
Ale tak na mieście mówią właśnie.
<laughs> Tak.
Więc no, jeżeli my tacy jesteśmy, no to trochę pewnie inaczej nie możemy działać po prostu. Natomiast ja nie wiem, jak wygląda to podejście studentów na różnych bardziej humanistycznych kierunkach, czy na różnych bardziej technicznych, artystycznych chociażby.
Artystycznych.
Ja zupełnie nie mam kontaktu z tymi studentami, z tymi uczelniami również, więc trudno mi powiedzieć, trudno mi mówić, czy cały polski system edukacji jest do tego przygotowany.
Jasne.
Myśmy, nie ukrywam, jako SGH zrobili z tego taką maszynę, która dzisiaj działa dosyć dobrze w tym zakresie. Jesteśmy z tego dumni zresztą. I nie bez powodu jesteśmy tam bardzo często wybierani właśnie jako ten pierwszy adres dla tych studentów, którzy chcą tam się dokształcać z różnych obszarów. Zresztą te studia podyplomowe, które my robimy, to też jest taki duży ich atut. One są niezwykle takie elastyczne, one się zmieniają ciągle. My ciągle zamykamy jakieś kierunki, a otwieramy kolejne kierunki.
Super, super.
Dzisiaj byłem na radzie gdzieś tam u nas na uczelni.
Programowej.
Tak, i między innymi było sprawozdanie z obrad Senatu i tam kolega opowiadał, jakie nowe kierunki studiów otwieramy. Tam co najmniej o dwóch usłyszałem tych dotyczących AI-a, których jeszcze 2 lata temu nie było, bo ten AI był jeszcze dużo bardziej raczkujący, a te studia już w tej chwili studia podyplomowe na ten temat się pojawiają. Przy czym z tym AI-em też tak nie wiadomo do końca, jak będzie, bo jest on na fali wznoszącej pytanie, czy zostanie na niej, różne są głosy w tej chwili z rynku, tam jest problem chociażby tej ochrony danych,
Tak, tak, etyki, tak, tak.
więc etyki dokładnie, więc pytanie, co się z tego ostanie na przykład za 2 lata. Nie zdziwię się, jak za 2 lata część z tych kierunków zniknie, pojawią się kolejne kierunki. Więc i to jest właśnie ta elastyczność, co oznacza generalnie, że system dzisiaj pozwala na bycie tego rodzaju elastycznym. To wymaga też takiego przedsiębiorczego podejścia, no bo ci nasi kierownicy tych studiów to muszą być tacy trochę przedsiębiorcy, którzy patrzą, robią analizę rynku, co tam im wynika, co dzisiaj się dobrze sprzeda, co dzisiaj jest ciekawe, jakie są dzisiaj trendy, muszą pod to znaleźć ekspertów, dostarczyć wysokiej jakości program edukacyjny, który potem się będzie dobrze sprzedawał w kolejnych edycjach, bo fajnie by było jednak nie odpalić jednej edycji, nie odpalić dwie edycje, tylko jak mamy takie studia na przykład, które teraz świętowały 100. edycję, czyli od początku gdzieś tam odpalenia tych studiów tam te 20-30 lat temu mamy 100. edycję studiów, co nie oznacza, że ta 100. jest bardzo podobna do tej pierwszej, która była, bo program,
Jasne, rozumiem, ale i tak robi wrażenie.
ale i tak robi wrażenie, prawda?
<laughs>
Czyli pewna kontynuacja tematu, przynajmniej tak akurat zarządzanie projektami chociażby, czy studia menedżerskie tak u nas mają taką historię.
Tak.
Ale znowuż wracając, są takie możliwości, żeby uczelnie w ten sposób działały.
Na pewno. Natomiast czy wszystkie wykorzystują tą szansę?
Mhm. No tak.
Pewnie nie wszystkie mają też taką łatwą pozycję, jak mamy, bo jednak my korzystamy z tego, że ten nasz wizerunek jest właśnie o tej kuźni prezesów rozmawialiśmy. Z drugiej strony jesteśmy też uczelnią warszawską, co też Warszawa przyciąga tego rodzaju studentów.
No właśnie. Tak.
Na pewno to jest ta szansa wynikająca z miejsca, w którym jesteśmy, ale się daje, jak widać.
Tak, tak. No, znaczy ja chcę powiedzieć, że wtedy, kiedy byłam młodym człowiekiem, zaraz po liceum, to zresztą też próbowałam swoich sił i dostać się na SGH i pamiętam, że już wtedy uczelnia miała bardzo wysoką renomę. Natomiast chcę się odnieść do teraźniejszości, że jest olbrzymią sztuką utrzymanie tej renomy, ponieważ to, że my coś osiągnęliśmy, to nie oznacza, że zaraz tego nie utracimy, szczególnie w tak zmiennym świecie. I to jest naprawdę, trzeba otwartości, takiej wizjonerstwa, <laughs> nawet bym powiedziała, tak jak pan powiedział, no takiej przedsiębiorczości, zrozumienia, że powinniśmy cały czas podążać za rynkiem, żeby no nie spotkał nas ten case Nokii, prawda, że ominęło nas coś i my nagle z olbrzymiej, fantastycznej, świetnie działającej, z wielką renomą firmy jesteśmy nikim, prawda, więc to chcę powiedzieć, że to na pewno za tym stoi bardzo dużo pracy po waszej stronie, więc...
Słuchacze nie widzą, ale ja kiwam głową cały czas.
<laughs> Tak.
Absolutnie tak. Rzeczywiście to utrzymanie tej pozycji to jest spore wyzwanie i to wymaga też tego, żeby się ciągle zmieniało. Tak jak przed chwileczką mówiłem, te kierunki studiów jedne wygasają, drugie się pojawiają. Nasze te programy, które są stale utrzymywane, one też zmieniają swój program przez te lata.
No i właśnie.
My też się uczymy nowych kompetencji. Teraz wyzwaniem jest właśnie ta sztuczna inteligencja chociażby, która też powoduje, że niektóre formy, które do tej pory wykorzystywaliśmy, po prostu przestają mieć sens.
Mhm. Tak, tak.
Wymagać od studenta dzisiaj pisania dużej czy nawet małej pracy w momencie, gdy umiejętnie napisany prompt nam taką pracę wygeneruje. I możemy się oczywiście czarować, że wykryć, że ktoś tam nas próbuje oszukać i tak dalej.
Tak, tak. <laughs>
Nie, prawda jest taka, że pewnie bardzo często nie jesteśmy w stanie wykryć, więc to oznacza generalnie tyle, że po prostu trochę inaczej trzeba zacząć uczyć w pewnym momencie.
Mhm. No właśnie, no właśnie.
I to są ciągłe wyzwania. Ja nie powiem, że my na wszystkie z tych wyzwań mamy dzisiaj jasne odpowiedzi, bo my ciągle na przykład jeszcze tworzymy alternatywę dla takich dużych prac zaliczeniowych, co zrobić, żeby to były działania, które z punktu widzenia edukacyjnego, właśnie tego kształcenia, tego osiągania, budowania tych efektów kształcenia, żeby te działania miały rzeczywiście sens. Czasami nam się udaje, osiągamy sukces, znaczy czasami ponosimy porażki, ale ciągle eksperymentujemy i myślę, że nikt z nas tutaj tworzących te programy edukacyjne nie ma wątpliwości, że to wymaga takiego ciągłego eksperymentowania, zmieniania, dostosowywania.
Tak, bo my podobnie jak studenci też jesteśmy w tej zmianie. <laughs> Jakby to nie jest tak, że my jesteśmy poza nią, czyli to, że my jesteśmy gdzieś powiedzmy pół kroku do przodu, to nie oznacza, czy też nawet jesteśmy powiedzmy w tym samym czasie, ale to nie oznacza, że wszystko mamy zaopiekowane, bo my też się przyglądamy, też dopasowujemy, też sprawdzamy, czy to działa, więc oczekiwanie, że będziemy dwa kroki do przodu, no jest nierealne w dzisiejszym świecie. No właśnie. Fajnie. Panie profesorze, ja bardzo dziękuję za rozmowę. <laughs> Naprawdę było mi niesamowicie miło.
Ja również dziękuję.
<laughs> Bardzo.
Bardzo, okazuje się, na podobnych falach nadajemy jednak.
Właśnie, tak, jestem bardzo mile zaskoczona.
Tak.
<laughs> Bardzo, naprawdę fajnie, fajnie. Serdecznie dziękuję. Jeszcze raz bardzo też chciałabym podziękować tutaj oficjalnie za to, że zgodził się Pan zostać ekspertem w tym roku w naszym raporcie. Bardzo to dla nas duży zaszczyt i jeszcze raz serdecznie za to dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Dziękuję. Ponieważ nagrywamy podcast w czasie urlopowym, to przy okazji życzę Panu i sobie wspaniałego urlopu.
Tak.
<laughs>
Ja jutro, pani zdaje się pojutrze, więc to jest jeden z ostatnich kroków dzielących nas od wakacji.
Tak, dokładnie. <laughs> Tak. To prawda, to prawda. Niemniej jednak cudownie było się zobaczyć i spotkać i nagrać to spotkanie, a naszych z kolei słuchaczy bardzo żegnamy czule, ciepło, a przy okazji oczywiście dziękujemy Państwu za poświęcony czas i bycie z nami tutaj przez te kilkadziesiąt minut.
Bardzo dziękuję.